Co mają w sobie nowe interkomy Smart H J C i jak je zainstalować w swoim kasku. W tym odcinku postaram Wam się przedstawić dokładnie dwa nowe modele od Smart H J C oraz jak zainstalować te interkomy w różnych kaskach, czyli w integralnym, w szczękowym i może jeszcze do tego wszystkiego weźmiemy kask otwarty. I zrobimy również drugi odcinek, w którym pokażemy, jak się tymi interkomami posługiwać, czyli jak połączyć z telefonem, jak połączyć z G P S-em, jak połączyć z interkomem tej samej marki oraz innej i tym podobne rzeczy oraz zapewne odpowiemy na pytania, które pewnie wrzucicie w komentarzach w tym filmie. Modele, które Wam dzisiaj zaprezentuję, czyli model dwadzieścia jeden B i pięćdziesiąt B, oparte są na modelach od znanego producenta Sena. Największą różnicą pomiędzy poprzednią generacją a drugą generacją jest to, że w pierwszej generacji interkomy, same centralki były montowane na kasku. W przypadku nowych modeli wpisują się one w obrys kasku. Wpływa to między innymi na aerodynamikę, na to, że wiatr nie rozbija się o wystającą centralkę. Co za tym idzie, jest ciszej i dodatkowo nowe interkomy są testowane razem z kaskami, jeśli chodzi o nową normę E C E dwadzieścia dwa zero sześć. Razem z kaskami interkomy są spuszczane i przechodzą wszystkie testy uderzeniowe, e, testy spadania i tak dalej, i tak dalej. Jeśli o samych normach chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam Was do odcinka, który już na naszym kanale jest. Jeśli chodzi o drugą generację Smart H J C, to są one kompatybilne z takimi kaskami jak R P H trzydzieści jeden, R P H siedemdziesiąt jeden, R P H dziewięćdziesiąt jeden oraz I siedemdziesiąt jeden. Jeśli chodzi o samą kompatybilność, chodzi o to, że wszystkie te nowe kaski, o których wspomniałem, mają miejsce właśnie na centralki z jednej i z drugiej strony. W przypadku kasków z poprzednich serii takiego miejsca nie ma, więc tam niestety, ale nowych modeli nie zamontujemy. Jeśli chodzi o specyfikację modelu bazowego, to obsługuje on technologię Bluetooth pięć jeden. Możemy połączyć łącznie czterech riderów, czyli my plus trzech. Zasięg to tysiąc sześćset metrów. Tutaj zawsze oczywiście, jeśli chodzi o ten zasięg, to musicie mieć na uwadze, że producent robi to w idealnych warunkach, więc jeśli jest napisane tysiąc sześćset metrów, to trzeba to podzielić co najmniej na pół, czyli mamy jakieś osiemset metrów. Oprócz tego możemy obsługiwać ten interkom za pomocą komunikatów głosowych. Oczywiście mamy redukcję szumów, udostępnianie muzyki i tym podobne opcje, które umilą nam podróż oraz połączenie się z drugą osobą. Interkom oczywiście możemy sparować z naszym telefonem jednym i drugim, albo na przykład z jednym telefonem i z jednym G P S-em. Jeśli chodzi odnośnie samego parowania się zarówno z urządzeniami, jak i z innymi rozmówcami, trzeba mieć na uwadze, że w każdym interkomie mamy dwa kanały Bluetooth. Co za tym idzie, jeśli podłączymy jeden telefon, to będziemy mogli się połączyć tylko z jednym użytkownikiem. Jeśli rozłączymy telefon, to będziemy mogli podłączyć tych użytkowników więcej. I w drugą stronę, jak będziemy mieli podłączone dwa telefony, to już niestety nie podepniemy kolejnego użytkownika.
W przypadku modelu bardziej zaawansowanego, czyli pięćdziesiąt B, mamy przede wszystkim dodatkowo technologię Mesh. Możemy tutaj połączyć się standardowo po Bluetoothie i wtedy mamy tych riderów czterech, czyli my plus trzech, lub właśnie po technologii Mesh. Czym różni się Mesh od standardowego Bluetootha? Chodzi o to, że w standardowym Bluetoothie łączymy się szeregowo. W przypadku technologii Mesh, która też jest oparta o technologię Bluetooth, łączymy się równolegle i tutaj możemy połączyć aż dwudziestu czterech riderów. Mało tego, możemy ich posegregować w dziewięć grup i się przełączać pomiędzy tymi grupami. Po prostu na przykład, nie wiem, nie zawsze chcemy ze wszystkimi rozmawiać, albo z tymi rozmawiamy o tym, a z tamtymi o tamtym. Więc mamy taką możliwość. W przypadku dystansu połączenia znowu jest to tysiąc sześćset metrów. Oczywiście trzeba to sobie podzielić co najmniej przez dwa. W przypadku, co ciekawe, meszu ten dystans się zwiększa, ponieważ każdy rider jest kolejnym nadajnikiem i producent mówi, że w tym przypadku możemy mieć zasięg nawet do ośmiu kilometrów, jeśli mamy połączone pięć, sześć albo siedem osób. W pięćdziesiąt B znajdziemy Bluetooth pięć zero, możemy sterować interkomem za pomocą głosu i co ciekawe, możemy połączyć się z cyfrowym asystentem Siri, jeśli mamy iPhone'a, lub Google, jeśli mamy telefon z Androidem. W tym modelu dodatkowo znajdziemy radio F M, również możemy się połączyć z dwoma telefonami lub telefonem i G P S-em i co ciekawe, dzięki technologii Mesh możemy połączyć nasz telefon i dodatkowo możemy połączyć dość sporą grupę. To jest właśnie ta przewaga technologii Mesh nad standardowym Bluetoothem. Więc jeśli potrzebujecie właśnie połączyć się z wieloma, naprawdę wieloma riderami, to warto się właśnie zastanowić nad interkomem z technologią Mesh. Jeśli chodzi o czas działania interkomów, to zarówno w przypadku dwadzieścia jeden B oraz pięćdziesiąt B jest to do trzynastu godzin na standardowym Bluetoothie. W przypadku pięćdziesiąt B, jeśli mówimy o meszu, to trzeba zawsze liczyć, że jest to około godzinka, może dwie mniej. Mimo wszystko mesh gdzieś tam więcej tego prądu ciągnie. Obydwa interkomy obsługują szybkie ładowanie. W zestawie znajdziemy interkom i jeśli chodzi o model dwadzieścia jeden B, wygląda to tak. Dwie słuchawki H D, jedna centralka, bateria i podłączenie pod mikrofon. Z góry mówię, nie ma możliwości rozłączenia centralki, baterii i samych słuchawek. Jedynym takim elementem, który możemy zmienić, to jest faktycznie mikrofon. I różnica pomiędzy dwadzieścia jeden B a pięćdziesiątką jest taka, że w pięćdziesiątce mamy drugą dodatkową centralkę. Służy ona między innymi do obsługi technologii Mesh oraz do uruchomienia asystenta cyfrowego, czyli Siri albo Google Assistant. W baterii oczywiście mamy gniazdo na ładowanie, jest to U S B C. Dodatkowo w zestawie znajdziemy kabel do ładowania, samej ładowarki nie ma, dwa mikrofony, czyli jeden na pałąku do kasku otwartego albo szczękowego i jeden na kabelku do kasku integralnego. Dodatkowo mamy dwie gumki, które po prostu powodują to, że nie harczymy rozmawiając z kimś i dodatkowo znajdziemy również imbus do zamontowania baterii w tylnej części kasku. I najważniejszy element, czyli przyspieszona instrukcja obsługi.
Polecam z nią się bardzo dobrze zapoznać i zrobić to na spokojnie z kawką, a nie pięć minut przed wyjazdem, bo zapewniam Was, że będziecie mieli problem, żeby połączyć się z drugim użytkownikiem. Jeśli pomimo tego wszystkiego nadal będziecie mieli problemy z obsługą swojego interkomu, nie przejmujcie się, my zrobimy o tym odcinek, jak obsługuje się interkom, jak połączyć go z drugim interkomem, z telefonem i tym podobne rzeczy. I dokładnie taki sam zestaw akcesoriów mamy w modelu dwadzieścia jeden B oraz w modelu pięćdziesiąt B. Obydwa modele można obsługiwać za pomocą dedykowanej aplikacji. Jeśli chodzi natomiast o aktualizację, to robi ją się za pomocą programu, który instalujemy na komputerze. I co do samej aplikacji, fajna informacja, jeśli po raz pierwszy uruchamiamy nasz interkom, to Sena zadbała o to, żeby on od razu wchodził w stan parowania z telefonem. Dzięki temu nie będziemy mieli problemu, żeby połączyć się właśnie z naszym telefonem po raz pierwszy i obsługiwać na przykład cały interkom za pomocą aplikacji. I teraz przechodzimy do czegoś, co wielu sprawia trudność. Ja nie będę ukrywał, kiedy pierwszy raz instalowałem swój interkom, to też spędziłem przy kasku ponad godzinę. Przekładając, zakładając, zmieniając wiele rzeczy, żeby wszystko naprawdę dobrze działało. Dlatego właśnie teraz pokażę Wam, jak zainstalować te dedykowane modele do kasków H J C. Integralnego, szczękowego oraz kasku otwartego. Zaczynamy od kasku integralnego H J C i siedemdziesiąt jeden i będę tutaj montował model pięćdziesiąt B, czyli ten, który ma dwie centralki. Podłożyć sobie coś pod nasz ukochany kask, żebyście czasami tego nie robili na spodniach albo na stole i będziecie kręcić kaskiem i porysujecie po prostu sobie kask. Druga sprawa, ja zawsze demontuję szybkę, żeby jej przez przypadek nie uszkodzić, nie porysować, więc też polecam to zrobić. Demontujemy wszystkie elementy, czyli zaczynamy od zaślepek, gdzie będą centralki. W naszym przypadku będą dwie, więc z obydwu stron. Tu co ciekawe mamy regulację blendy, jakby ktoś szukał. Kolejny element, który warto zdemontować, to zaślepkę od baterii. Poliki od drugiej strony. Wyjmujemy zaślepki słuchawek. Rzucamy cały interkom. Tu na początku możemy sobie baterię oprzeć. Zaczynamy od zamontowania centralek. Więc to się wsuwa. Tego nie, nie dokładamy, tylko wsuwamy od góry. Przykładamy w jednym miejscu, to się dopasowuje. Cyk. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Też przykładamy, wciskamy i wskakuje. Odnośnie wyciągania, jakbyście nie zauważyli wcześniej, tutaj mamy takie elementy, je się odciąga i ciągnie się centralkę do góry, żebyście nie robili nic na siłę. Kolejny element, który można już usadowić na swoim miejscu w przypadku kasku właśnie integralnego, bo w szczęce będzie troszkę inaczej.
to samą baterię. I tutaj warto wiedzieć, o może od razu pokażę, jak mamy miejsce na baterię, to tutaj mamy wyżłobienia pod kable z jednej i z drugiej strony, żeby te kable właśnie sobie schować tutaj w tym miejscu. Podnosimy tutaj tą gumę, która jest dookoła, drugi kabel i ładnie nam bateria powinna wejść na swoje miejsce. Chowamy kable, które idą od baterii do centralki. W tym przypadku warto zaopatrzyć się w coś wąskiego. Ja wziąłem kartę. Bierzemy kabel i tutaj ogólnie też warto zwrócić uwagę, że jak wychodzi ten kabel, to jak weźmiemy poduszkę policzkową, to też na tej wysokości mniej więcej właśnie mamy wyżłobienie pod ten kabel. Więc jak ten kabel będziecie wkładać pomiędzy skorupę a E P S, to warto go tutaj w odpowiednim miejscu sobie schować. No i też oczywiście jak ten kabel układacie, to na ostrożnie, żeby nic nie urwać, nic nie uszkodzić, delikatnie to w miarę robić. On też nie musi nie wiadomo jak głęboko wchodzić. Kolejny element, układamy sobie głośniki. I tu warto zwrócić uwagę, że ogólnie, jak widzicie, wszędzie mamy koryta, korytka czy miejsce pod kable. Więc te kable możemy sobie w tych miejscach ładnie układać. Głośnik też zwróćcie uwagę, że ten dłuższy element idzie na dół. Zanim zamontujecie drugi, mikrof-, drugi głośnik po stronie, gdzie jest mikrofon, to założyć sobie mikrofon. Mamy kask integralny, więc będziemy montować mikrofon na kabelku. Oczywiście miejsce dedykowane, jak tutaj zajrzycie do środka, mamy. Więc tutaj sobie od razu wczepiamy mikrofon, układamy go pod, pod niego, jest idealne miejsce. Ja na przykład chowam zazwyczaj kabelek od mikrofonu pod głośnik. Czyli go daję w te korytka i na to przykładam głośniczek, więc mikrofon nam się tutaj ładnie trzyma. Wtyczkę sobie będziemy chować samą wyściółkę. Głośniki wsadzone, bateria wsadzona, z jednej, z drugiej strony centralka wsadzona. W przypadku modelu dwadzieścia jeden B będziemy mieli tylko jedną centralkę, tą centralkę z lewej strony z plusem i minusem, tej drugiej po prostu nie ma, bo to jak mówiłem wcześniej, tu mamy pod obsługę mesza, a tu mamy pod obsługę cyfrowego asystenta Siri i Google. Też zwróćcie uwagę, że jak będziecie spinać to wszystko, to żeby przypadkiem kable wam nie szły przez te otwory do spinek. I tak jak widzicie, wszystko ładnie ułożone, wszystko jest na swoim miejscu, kabelków nie widać. Ostatnia czynność, którą robimy, to przykręcamy baterię. Kask integralny mamy, bierzemy się za model szczękowy. Więc zaczynamy od zdemontowania kurtynki.
Też się nie przejmujemy, te zaczepy mocno trzymają, więc czasami trzeba to faktycznie mocniej pociągnąć, nic nie powinno się wyrwać. Też tutaj mamy takie zaczepy, więc czasami trzeba to cofnąć. Następnie poduszki policzkowe i nie trzeba w sumie wyciągać, bo one są mm, przeciągnięte paskiem. Je wystarczy tylko odczepić, żeby mieć dostęp do tego, żeby móc założyć głośniki. Kolejny element to demontaż zaślepek. Do R P H dziewięćdziesiąt jeden będę montował dwadzieścia jeden B, czyli ten, który ma tylko jedną centralkę, więc demontujemy zaślepkę tylko z jednej strony, czyli demontujemy zaślepkę tylko z prawej strony, tam gdzie mamy od blendy regulację, czyli najpierw instalujemy centralkę, tak samo ona się suwa, tutaj jest miejsce na kabelek. Kolejny element, na razie baterię sobie układamy, bo w przypadku przez to, że mamy kurtynkę, to tutaj będzie z baterią trochę zabawy, żeby ją wsadzić na miejsce. Więc zaczynamy od zamontowania głośników. Tutaj też mamy oczywiście standardowo zaślepki, które demontujemy z jednej, z drugiej strony. Montujemy głośnik i znowu zwracamy uwagę na to, żeby ten dłuższy element był bliżej nas, bo tu jest więcej miejsca i go wpinamy w ten sposób. Też od razu zawczasu bierzemy mikrofon i teraz tak, do kasku zarówno szczękowego, jak i otwartego stosujemy mikrofon na pałąku. Mamy gąbeczki, które pomagają w redukcji szumów, czy jak to nazwać, tych, które my gdzieś tam wydajemy, chuchania, dmuchania, żeby komuś, żeby ktoś takich dźwięków nie słuchał u siebie na mikrofonie, jak z kimś będziemy rozmawiać. Tutaj też mamy odpowiednie miejsce. Jak widzicie, takie zaczepy są z jednej, z drugiej strony i w samym kasku też mamy na to miejsce, więc to odpowiednio wpinamy. Co ciekawe, mikrofon, miejsce na mikrofon mamy z jednej, z drugiej strony, ale przez to, że kabel jest wypuszczony z tej strony, czyli z naszej prawej, jak założymy kask, to montujemy mikrofon z prawej. Kabel znowu przykrywamy go głośnikiem, żeby nam się kabel ładnie trzymał, żeby wszystko było na swoim miejscu. I teraz, tak jak powiedziałem, zabawa będzie w przypadku montażu samej baterii, e, ponieważ kołnierz, który będziemy zakładać, on opatula całą baterię, więc najpierw musimy założyć kołnierz, a następnie zamocować na stałe już baterię. Więc teraz już poliki możemy zamontować. Same kable będziemy chować w momencie, kiedy będziemy zakładać kołnierz, bo to on będzie to wszystko nam tutaj przykrywał, więc na razie kabelki jeszcze wystają.
Plus jest taki, że przez to, że nie ma tego dolnego elementu, to dużo łatwiej jest pozapinać wszystkie zaczepy od poduszek policzkowych. I też oczywiście karta. Chowamy tu delikatnie kabelek. Zakładamy kołnierz. I tutaj znowu zwróćcie uwagę na to, że trzeba to najpierw wpiąć i dopiero e, wczepić. Tak samo znowu tutaj mamy miejsce na kabel, akurat z tej strony nie ma, tylko z drugiej. Więc wczepiamy przód. I teraz układamy, żeby właśnie schować wszystkie kable i żeby schować również baterię. Wsadzamy kołnierz. Kołnierz ma zabezpieczenie też z przodu. I w momencie, kiedy faktycznie ten kołnierz mamy tutaj ułożony, kable schowane, też jeszcze tu zapinamy, o, te wszystkie elementy, to widzicie, że bateria nachodzi delikatnie mimo wszystko na ten kołnierz. Też trzeba to odpowiednio ułożyć, żeby było miejsce. Następnie układamy baterię. O, jest na swoim miejscu. Tu jeszcze ten kołnierz trzeba dopasować. I tak naprawdę w tym momencie mamy już interkom założony w całości, całą wyściółkę, kołnierz, wszystko mamy już ładnie dopasowane. Pozostaje mi tylko skręcić. I jeśli chodzi o różnicę pomiędzy kaskiem szczękowym a otwartym, to tak naprawdę nie mamy samej szczęki. Całą resztę instaluje się dokładnie tak samo. Wszystkie miejsca mamy dokładnie tak samo pod interkom, pod kable i pod sam mikrofon na pałąku. Tak widzicie, ten mikrofon gdzieś tam należy sobie ułożyć, żeby nam szczęka przy zamykaniu nie przeszkadzała. Więc kask otwarty instaluje się dokładnie tak samo. Myślę, że nie warto tego powtarzać po raz kolejny. Jedyne co może nie być, nie być tego kołnierza, który jest w przypadku kasku szczękowego. Jeśli chodzi o instalację interkomu do kasku, jak widzicie, nie jest to trudne. Tak naprawdę wystarczy poświęcić dwadzieścia minut, może pół godzinki, na spokojnie sobie wszystko poukładać bez żadnej spiny. Oczywiście założyć kask i sprawdzić, czy żaden element od interkomu nam nie przeszkadza. I poza tym mamy wszystko założone. Jeśli zastanawiacie się, który z tych dwóch modeli wybrać, bo właśnie kupiliście nowy kask H J C i chcielibyście go doposażyć w interkom, to powiem Wam tak. Jeśli potrzebujecie bardziej podstawowego modelu, jeździcie z jedną, może z dwoma osobami albo w ogóle z plecakiem, to polecam Wam model dwadzieścia jeden B. Natomiast jeśli jeździcie z dużo większą grupą i cenicie sobie dobrą jakość zarówno dźwięku, jak i połączenia, tutaj poszedłbym w model pięćdziesiąt B, właśnie ten z meshem, bo sam mesh to nie tylko połączenie z większą grupą, ale również lepsza jakość tego połączenia. W komentarzach dajcie znać, co jeszcze chcielibyście wiedzieć o tych dwóch interkomach, a ja w kolejnym odcinku, w którym będę opowiadał właśnie o łączeniu, postaram się na te wasze komentarze odpowiedzieć. I do zobaczenia na drogach!